Miasto Westopolis zostało opanowane przez złych kosmitów. Pokonać ich może tylko Jeż Shadow.
Miejsce Westopolis. Misja: zabić wszystkich kosmitów.
Ważne tyle samo, już sprawdzałem.
Shadow, zabiłeś wszystkich naszych ludzi, ale ci tego nie zabroniłem, więc jest git. Dokończ misję i znajdź trzeci szmaragd chaosu w tym mieście.
Ojej, diabeł! Za dużo duma. Witam, w kolejnym poziomie zagrajmy w Shadow the Hedgehog i ten poziom dzieje się po Westopolis, jeśli wykonamy dobrą misję z Soniciem, która polegała na zabiciu wszystkich kosmitów co do jednego. To właśnie jest głupie, że właśnie wymordowaliśmy cały oddział Black Arms w tym mieście, a natomiast Black Doom nadal podpowiada Shadowowi, żeby nadal wykonał misję. Przecież już wie, że Shadow się go nie posłucha.
My soldiers have already secured the emerald. Damn it, this city is not to us now.
Shadow, where have you been, Slowpoke? Looks like the black creatures have turned tail and ran. Let's follow their vehicle and finish what we started.
Zacznę od bohaterskiej misji, bo jest to jedna z moich ulubionych misji w tej grze. Naszym zadaniem jest zniszczenie tego statku kosmitów, który jest przed nami. Wystarczy wpakować odpowiednią ilość pocisków i wtedy statek wybuchnie, zostanie zniszczony. I to mi się właśnie podoba, że on ma naprawdę dużo zdrowia, co prawda trochę to słabo widać, ale można go zniszczyć.
The tank's barrier seems to be deflecting bullets.
I tutaj właśnie Sonic skłamał, dlatego że co prawda jest odporny na pociski, ale tak tylko trochę. Tak naprawdę jeśli wpakujemy w niego dość amunicji, to wtedy zginie. Więc chodzi o to, żeby przez cały ten poziom zbierać amunicję, a następnie wpakowywać ten statek kosmitów. Świetny poziom, po prostu go uwielbiam. Co prawda jest tutaj trochę zmyłek, mianowicie Homing Attack się tutaj naprawdę bardzo słabo sprawdza i moim zdaniem nawet nie ma sensu próbować, dlatego że jest duże prawdopodobieństwo, że wtedy po prostu oberwiemy. Drugie poziomami są poziomami, w których Gun już nas atakuje. Uznałem, że chyba jak pokazałem jakąś scenkę w poprzednim odcinku, to chyba nie ma sensu. Po co jeszcze raz pokazywać scenkę, w której dowódca Gun się wkurza, potem po tym poziomie będzie scenka, w której prezydent będzie gadał sobie do obrazka, po tym jak sekretarka mu powie, co się działo we wszystkich drugich misjach naraz. Podczas tego poziomu staram się atakować kosmitów głównie używając homing ataków, dlatego że amunicja jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo, bardzo cenna. Dlatego, że jak nie będę miał amunicji, to trochę ciężko będzie atakować ten statek, który jest przed nami, więc niestety uciekł. Pędzimy za nimi. Na całe szczęście nie musimy też się przejmować tym, żeby biec równo ze statkiem. Jeśli pobiegniemy za bardzo do przodu, to potem po przejściu odpowiedniej sekcji się pojawi znowu, natomiast jeśli będziemy za wolni, no to wtedy co prawda nam ucieknie, ale też zbyt szybko nie ucieka. Wydaje mi się, że można przegrać ten poziom, jeśli się czeka zbyt długo. Na pewno w ostatniej sekcji, jeśli go pod koniec nie zniszczymy, to na pewno jest w stanie uciec i wtedy się pokazuje napis, że misja się nie udała i No cóż, zostaje albo wykonać misję tą drugą, nie pamiętam, czy to jest zła czy neutralna, chyba to jest zła. W przypadku poziomów, w których są tylko dwie misje, czasem trzeba się zastanawiać. Albo zrestartować poziom i tym razem atakować szybciej. Podczas poziomów można znaleźć skrzynki z logiem Shadowa. Te skrzynki są specjalne, dlatego że w nich znajdują się broni, które są odblokowywane za zakończenia. Znajduje się tam 6 broni. 5 dostajemy w zależności od tego, jakie zrobimy zakończenie. To, jaką broń dostaniemy, zależy od tego, jaki poziom był ostatni. Jako że każdy ostatni poziom ma dwa zakończenia, to są dwa możliwe zakończenia, które odblokowują daną broń i odblokowanie obu ulepsza tą broń. Chyba przede wszystkim zwiększa ilość amunicji za każdym razem, albo zwiększa ilość obrażeń. Nie jestem pewien. Natomiast jedna broń, Shadow Gun, jest odblokowywana za przejście finałowego zakończenia. Teraz właśnie wziąłem tą broń, dlatego że pozwala na bardzo szybkie wyeliminowanie tego statku. Bardzo szybkie. To jest najszybszy sposób na przejście tej misji. Chociaż przypuszczam, że raczej jeśli przejdziecie tą grę z 10 zakończeniami, a potem jeszcze z finałowym, to raczej byście to zrobili normalną bronią. Ale tak sobie pomyślałem, że i tak będę wam pokazywał ten poziom dwa razy. Również misję złą, w której będę po prostu przechodzić do końca. Więc i tak zobaczycie cały ten poziom. Ta gra jest dosyć liniowa, nie ma tutaj zbyt wiele ścieżek, więc wydaje mi się, że raczej zbyt wiele tutaj nie stracicie. Teraz mam najlepsze połączenie, jakie może być. Nieskończona amunicja plus Shadow Gun. I można strzelać, i strzelać, i strzelać, i strzelać, i strzelać tak długo jak pasek jest i wszystko w zasięgu wzroku ginie. I teraz szybko strzelam, nie zużywam amunicji, strzelam, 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 strzelam i błyskawicznie zniszczony.
I won't allow them to do what they want to anymore.
Następna scenka będzie identyczna, niezależnie od tego, jaką zrobiliśmy misję. Chociaż i tak to potem doprowadzi do innego poziomu.
Hand over that Chaos Emerald, or else.
So, think you have a chance against me, do you?
Look, I don't take orders, especially from you. But I'm not here to fight you either. I'm collecting the emeralds to find my own answers, so why don't you just back off?
You still don't know your place, do you? Black Bull, I summon you! Behold, the wrath of Black Arms!
Woohoo! Now we're talking! Bring it on!
Come, Black Bull, burn this entire city and its
Hey, check you out, big guy. Let's have some fun.
Walcząc z Black Bullem zaczynam od ucieczki na drugą stronę areny, dlatego że tam znajduje się kilku Black Arms, którzy są uzbrojeni w broń palną. Natomiast mając spluwy, możemy znacznie szybciej zadawać obrażenia. Wtedy wystarczy po prostu w niego strzelać, albo robić homing ataki w oko. Black Bull raz na jakiś czas się zatrzymuje po to, żeby wypuścić paru mniejszych latających przeciwników, po których możemy sobie wskoczyć w łańcuszku, robiąc homing ataka. Którego wam pokazałem jak na początek, tylko po to, żeby sobie uzupełnić trochę paska dobra, bo atakując zarówno przeciwników, jak i bossa, napełniamy ten pasek. Teraz tylko czekam, aż Black Bull się odwróci, dlatego że żeby go zaatakować, musimy mieć widok na jego oko. No i tak trochę strzelam. Od tyłu niby zadaje mu się jakieś obrażenia, ale naprawdę niewielkie, więc wolę oszczędzać amunicję. Bo kiedy już będę miał pełen pasek, to będę miał nieskończoną amunicję. A jak będę miał nieskończoną amunicję, to już ten boss będzie po prostu martwy. Amen. No i już jeszcze kilka strzałów. I znowu uciekł. Tchórz jeden, no wracaj tu, wracaj tu. No, no chodź. Każdy boss, kiedy straci pasek zdrowia do połowy, ma taką animację, gdzie się wkurza, albo trochę obrywa, albo coś w tym rodzaju, ale jest to tylko animacja, to w ogóle nie zmienia faz. Może to wyglądać na inną fazę, ale tak naprawdę to bardziej my wchodzimy w drugą fazę, kiedy zadamy mu dość obrażeń. Dobra, mam pełen pasek, dobra, nie potrzebuję więcej amunicji, po prostu strzelam, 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 strzelam. I skończona amunicja to już zwycięstwo.
Yes, end the line for you.
No i wygraliśmy.
Out of my way, alien monster. Perfect.
No to teraz przejdziemy sobie misję Dark, która polega na tym, żeby przejść poziom od samego początku do końca. Jeśli jesteście zainteresowani fabułą, więcej jej nie będzie, tak jak mówiłem. Po zakończeniu poziomu, niezależnie od tego, którą misję przejdziemy, trafiamy do Black Bulla. Natomiast poziom, do którego trafiamy po Black Bullu, zależy od tego, jaką misję zrobiliśmy. Wydaje mi się, że to jest po prostu taka konstrukcja gry, że boss zależy od poziomu, a nie od misji, dlatego później są takie absurdy, że z kimś współpracowaliśmy, a potem z nim walczymy. Jest taki pewien przypadek, w którym misje są tak głupio skonstruowane, że to faktycznie ma sens, ale do tego dojdziemy i to chyba nawet wkrótce nawet. Jako że wykonuję teraz złą misję, to będę speedrunował. Jest tutaj statek, ale ja go zupełnie sobie ignoruję, wyprzedzę go z prawej strony, co jest zupełnie nieprzepisowe, bo jesteśmy źli. A źli ludzie wyprzedzają z prawej strony, a nie z lewej. A także Shadow nie włączył kierunkowskazu, żeby zasygnalizować, że będzie wyprzedzał.
Tutaj jeśli się pospieszymy, to może się nam nawet udać przejść na górną ścieżkę. Na tym poziomie znajdują się bomby, które detonują kawałek autostrady. Jeśli zdążymy przebiec zanim wybuchną, to wtedy trafimy na górną ścieżkę. Chociaż w tym przypadku nie jestem pewien, czy się da. Wcześniej mi się udało, tutaj jednak nie. W tym poziomie pojawiają się transportowe rury. Jeśli zrobimy na początku jej spin dash, to wtedy ta rura, ta maść, czy co to tam jest, nas wciągnie i przelecimy na drugą stronę. Jak tak sobie myślę, ta gra ma pewien wielki plus, który zacząłem dopiero doceniać po wydaniu Sonic Forces. Mianowicie zarówno Shadow the Hedgehog, jak i Sonic Forces poruszają tematykę wojny. Akurat w tym przypadku jest wojna z kosmitami, natomiast w przypadku Sonic Forces wojna z Eggmanem. I tutaj właśnie widać, w jaki sposób Shadow lepiej to zrobił od Sonic Forces. Na przykład tutaj faktycznie widzimy walkę, widzimy, że różne siły ze sobą walczą. Widzimy zniszczenie. Co prawda w Sonic Forces też było zniszczenie, ale tutaj widzimy zniszczenie w naprawdę wielu miejscach, oprócz tego terraformowanie. No po prostu uwielbiam klimat tej gry, jeśli chodzi o zaprezentowanie, w jaki sposób wygląda wojna. Pamiętacie motor z czołówki? Otóż się okazuje, że w tej grze, i tylko i wyłącznie w tym poziomie, możemy sobie wsiąść na motor i jechać, co zupełnie ma sensu, dlatego że Shadow jest i zwinniejszy, i szybszy, kiedy po prostu jedzie, no ale można sobie pojeździć. No, można. Są pojazdy, które mają nieco więcej sensu. O, jest rampa, czy uda się wyskoczyć? Nie. Takie wyskakiwanie w tej grze. To właśnie jest rozczarowujące, że można byłoby sobie wyobrazić, jak jedziemy, rozpędzamy się i wyskakujemy z rampy, ale nie, niestety motor jest strasznie realistycznie ciężki. Podczas jazdy na motorze możemy strzelać, jakby to było jakieś GTA. A tak poza tym skok i wylądował jak cegła. Niestety jazda jest tutaj zbyt realistyczna, to jest Sonic, te motory powinny jeździć po pętlach, po ścianach, w ogóle nie wiadomo po czym, ale tutaj niestety nawet się nie chcę otwierać. Właśnie, jakby się zastanowić. W tej grze jest naprawdę niewiele chodzenia po ścianach. Jest wykorzystanie Triangle Jumpa z Sonic Heroes, czyli skakania od ściany do ściany, z nutką biegania przez krótki moment, ale tak poza tym no nie ma. Tutaj mogłoby się wydawać, że musimy zdradzić Black Dooma i zacząć atakować Black Arms, żeby odblokować klatkę, ale się okazuje, że jednak nie trzeba. Wystarczy zrobić spin dash, skok, jakby to było Sonic Adventure i wtedy damy radę przeskoczyć bez krzywdzenia żadnego z Black Armsów. Tam była mała zmyłka. Black Doom mówił go down, a tak naprawdę jakbym tam zeskoczył, to bym zginął. Na szczęście się go nie posłuchałem. I przypuszczam, że to może dlatego był na nas taki zły. Chociaż tak naprawdę przypuszczam, że Shadow jakby poprosił, to wtedy by dostał też szmaragd chaosu. W końcu przypuszczam, że te szmaragdy chaosu zbierał dlatego, że Black Doom oferował odpowiedzi i dlatego te szmaragdy chaosu zbierał. No cóż, niezależnie od tego, czy jesteśmy dobrzy, czy nie, i tak kończy się na tym, że Shadow zbiera te szmaragdy. Nawet kiedy robi misje, które polegają na zignorowaniu szmaragdu chaosu, to i tak na końcu misji ten szmaragd chaosu dostaje.
Twórcom pewnie chodziło o to, żeby Shadow miał tyle samo szmaragdów chaosu niezależnie od ścieżki, dlatego że w każdym zakończeniu ma całą siódemkę. Nie wydaje mi się, żeby to był jakiś spoiler, biorąc pod uwagę, że Shadow sam mówił, że zbiera te szmaragdy chaosu, a także... no, to jest Sonic, wiadomo, że jak zbieramy szmaragdy chaosu, no to wtedy zbieramy wszystkie. Chyba że to jest gra na Game Geara, to wtedy zbieramy mniej, albo jeśli to Sonic 1, to wtedy też mniej. No ale i tak się sprawdza tego, że zbieramy wszystkie szmaragdy chaosu dostępne w danej grze. Chociaż w sumie twórcy mogliby zrobić jakąś kanoniczną ścieżkę, gdzie Shadow zbiera wszystkie szmaragdy chaosu, a także jakieś inne ścieżki, których szmaragdów chaosu nie ma. Ale to by pewnie wymagało grania z parodikiem. I nie taka jest struktura gry. Ciekawe, co by tam było, gdyby mnie zgniotło? Czy dostałbym jakieś obrażenia? Nie jestem pewien. Chyba tak, ale czy bym nie utknął pod tym gruzem? Nie przyznam sobie, żeby był tam zgnieciony. No i to jest koniec poziomu. Koniec Lethal Highway.
I don't know who he is, but for now, I have to believe him. That's it.
Do zobaczenia w następnej części.
Perfect.